Siemanko ludziska, w kolejnym odcinku Fortnite, z tej strony Seba nagrywa. I słuchajcie, dzisiaj sobie kupimy kozacką rzecz, bo kupimy sobie nowy samochodzik. Gdzie on to jest, gdzie on to jest, gdzie on to jest? Samochodzik, samochodzik, samochodzik. E, nie ten. Kupimy sobie, widzowie, ten samochód. Uuu, ten też jest fajny, ale nie, wolę ten. Kupimy sobie ten samochodzik tutaj za tysiąc pięćset fałdaków. Mamy go. O, taki. O, i właśnie, teraz te tutaj takie paski sobie zrobimy. No, tak wygląda mój samochód. I właśnie, chciałem dopalacz inny, ale nie mam innego dopalacza, niestety. Opon też nie. No ale fajnie, no mamy nowy samochodzik. Zaczynamy gierkę.
Right foot creep, ooh, walking with that heater. Look around, stay low, make sure they don't see you. Catch 'em bad.
Jezu, jeszcze, tej, jeszcze tego ekranu nie zmieniłem. Muszę to zmienić. X D. Son Goku! Siema Goku. Co tam?
Right foot creep, ooh, walking with that.
Dobra.
Właśnie, jeszcze te... Okej, co to, to już trochę tego zrobiłem, ale bardzo mało. Tkanie wody ostatnio muszę zbierać dużo, żeby zadać przeciwnikom aż tysiąc obrażeń. A w jednym meczu tylu, tylu obrażeń chyba raczej nie zadam. No jedynie bym musiał zabić z dziesięć killi, co nie? Z jakichś dziesięć lub y, pięć killi z maksymalną osłoną, co nie? No to trochę pięć killi to tak trochę, no średnio mi nie wiem, czy pójdzie. Ale jakoś musi, no co no. Jakoś musi. Potem sobie wypróbujemy nasz samochodzik. Dobra, gracze lecą. A nie, nie ma graczy! Uhuhuhu, fajnie, nikogo nie ma. No i patrzcie, mamy już pierwszy żywioł. Ż- e, tkanie ognia. Widzowie, już mamy tkanie ognia. Tak szybko, co nie? Bardzo szybko. O. No, co tam się dzieje? Kto wszedł na mój teren? Kto tutaj wszedł na mój teren? O Jezu. Ojeju. Tkanie ziemi. Mamy już dwa tkania normalnie. Znaczy nie normalnie. Jezu, te boty. Uratowałem im życie, a oni nadal wygryzają. No, co mnie lejesz? Dawaj kartę. Po sprawie. Kurde. Te boty są mega wkurzające. Znikaj. Znikaj stąd. Mamy już, my mamy już, widzowie, dwa tkania normalnie. Dwa tkania. Tutaj taki mur. Co? Ale ja go odbiłem.
Nie, ja nie chcę tego. Ja chcę takie tkanie. X D samochodzik tutaj jest. Ej, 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 tu jest karta. Dziękuję bardzo. Tego, tego chciałam. No, ja nie mogę. Czekaj, muszę go z ognia. No i z ognia go zabiłem. Dzięki ogniowi. Okej, to tak, to tak. Nie, to tak. O. Kurde, my mamy, my mamy już tkanie ognia, kurde. Naprawdę, naprawdę fajnie. I patrzcie, mamy tkanie powietrza teraz. Tkanie powietrza, Jezus Maria, ile tych tkań. Strasznie dużo. Aż nie mogę się normalnie zdecydować, które wziąć, co nie? Które jest lepsze, ognia czy powietrza? No, ja nie wiem, moim zdaniem chyba powietrza. A nie, bo to jest na czas, to nie, to ja wolę, ja wolę ognia. Ale pa, jak tutaj narozwalałem tym ogniem tutaj tego. Znaczy nie, b, b, kamienia. Kamieniem tutaj tak narozwalałem. O, pięknie to wygląda. Mamy nowy ten karabinek. I patrzcie, mamy normalnie good, good samochód. Patrzcie, jaki mamy good samochód. Patrzcie, jaki mamy good samochód. Jeszcze pa, typa rozjedziemy. No i zdychaj. Zdychaj, mówię. Zdychaj, mówię. O shit. Nie, no prawie mi samochód rozwaliła. No ale nie! Już mi samochód rozwaliła. No. No nie, mój samochód, ty dziaduwo jedna. Już nie mam czym jechać. A! O, teraz to mnie wkurzyłaś. Nie powiem, że nie. Dawaj. Uuu! Szybko, muszę się bardzo mocno odpychać. Bo nie mam czasu na chodu chodu. Nie na ciebie mam czas, tylko na Oj, oj, oj. I gdzie teraz też samochodzik? Samochodzika nie ma. No i co teraz? No nic. Łe. Musimy tak pojechać. Takim, takim wrakiem starym. No dawaj, jaka ta. O, czekaj. Typek! Masz problem, czy co? Jezu, ona mnie mocno bije. No ty, trzy apteczki miałaś, dziękuję bardzo. Trzeba było tak od razu. <laughs> Teraz samochód już tam nam wiele nie pomoże, już nawet pływaniem szybciej tam zdążymy. Mam nadzieję, że tu nikogo nie ma. No i motorek, zaczyna się. Wow! To już jest typek. No błagam, no! Jezu, legendarna, no jak zwykle. Gdzie chłopcy może znaleźć legendarną? No jak? Skąd on ma legendarną? Jezu, aż dwa. Pa ile od tych tkanin ma normalnie. Za dużo tego, aż się zdecydować w ogóle nie mogę. Jezu, ten głupi motor. No i super, już nie będzie mógł pływać. No, to sobie popływałaś. Aha. Zaraz wracam. A, jeden z moich kolegów mówił mi o tej emotce i nie mam jej. Lubię tą emotę. Gdzie jest typek? O, Posejdona to jest.
No pa, pa, jak mu do gęby wlazł. Podziękowałem? Podziękowałem, no. Oj, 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 oj. Czyli... O, gdzie to? Myślałem, że z tyłu samochód będzie wyglądać bardziej wypasiony, ale jednak z przodu wygląda to dużo lepiej, a przodu ja nie widzę. No i dupa. Widzę tylko dupę. <laughs> Nie no. Widzę tylko bagażnik, dosłownie. Jezu, jak się kręcę. Uuu. Są samochodziksy! Dwa samochodziksy. Kurde. No co, masz problem? No patrz, jakiś typek, który ma zwycięstwo, bo ma, e, bo ma ten, normalnie, e, bo on ma los nie e, zwycię-, dla zwyciężalnych. No patrz, ja też ją mam już od dawna. <laughs> Pierwszy ją miałem. <laughs> Łopa, ile ja teraz ammo będę miał. Pa, ile teraz ammo będę miał, no. I patrz, pijemy potki i pa, lecimy do niego. Lecimy mu rozwalić normalnie system. Idziemy mu system rozwalić. Już się z botami chłop leje. Chyba, czekaj. Gdzie są boty? Gadaj, że on je wszystkie pokonał. Serio się wszystkie pokonał? Trzeba było! Trzeba było nie zadzierać! Hu, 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 hu. Kurde, skąd on ma takie itemki? Ale patrzcie, on już tych botów pokonał. Szybciej niż myślałem. Naprawdę bardzo szybko to zrobił. Hihihihihihi, wygrałem. Ale kurde, ja dosłownie ledwie przy życiu byłem. Normalnie ledwie przeżyłem. Dosłownie prawie i bym zginął. No taki los, niestety. No patrzcie, to Migan legendarny, no proszę. Dawaj to, dawaj. Dawaj to, dawaj to. Mi se, my se to całe skorzystamy, bo mi się nie chce w ogóle tego nosić. Wiecie. Mi się nie chce tego nosić przez cały czas i po prostu nie chce mi się tego trzymać. O, tak, idealnie. Patrzcie, będziemy mieli całą kaskę chyba. Tak, cała kaska! Mamy całą kaskę już.
Ledwo przy życiu byłem, ledwo go pokonałem, no ledwo. Ledwo przy życiu. No patrz, jak on sobie tutaj poniszczył. Rzeczywiście on już tak naprawdę bar tak szybko pokonał tych botów, że, ja, że on dosłownie sobie broń zebrał i już normalnie na nich poleciał, co nie? I wygrał jeszcze. Ale potem przegrał. Całe szczęście, Jezu, to było naprawdę takie... Takie ryzyko, całe szczęście przetrwałem. Wow, ale to było straszne, naprawdę. Kapusty ile, Jezu. Kapusta, kapucha. Ale czekaj. A, myślę, że coś tam u góry jest. Dobra, nieważne. Czego? No, dobra. E, idziemy sobie do naszego samochodziku. I wrum, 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 wrum robimy. No ale nie, on wygląda kozacko, naprawdę. Wiecie, że ja ten samochód już mam na zawsze? No, on już na zawsze jest. Pale, ło, ale nawala. No patrzcie, patrzcie jaki tutaj przekozacki jest, no. Nie no, samochodzik idealny. Samochodzik idealny, aż, aż żal mi się, aż żal go psuć. O! No patrzcie, mój ulubiony celownik. Uuu. Wow. Nie, ja wolę... O nie! Ja nie lubię tego celownika, ja wolę ten. Ja wolę zdecydowanie ten celownik. Ja nie lubię tamtego. Się może przejedziemy tędy. Kurde. Serio? Musimy to wykopać? O Jezu. No fajnie, to jest niezniszczalne. No zarąbiście. No zarąbiście. Ja nie mogę, teraz to ja tędy nie przejadę, nie ma opcji. Jezus, Jezus, bym zginął dosłownie. Albo dobra, granaciki. Ui. A no nie, prawie. No dawaj, ruszaj. O, dwie ukryte, zakopane rzadkie skrzynie. A gdzie one są? Serio, ja mam tak po całej mapie łazić? A tam gdzieś. Idziemy tam, idziemy tam, idziemy tam. No nie, mój samochód tam został. O, patrzcie, mamy nowy. Ale jedziemy szybko, jedziemy, jedziemy tam, jedziemy. Tam są dwie rzadkie zakopane skrzynie. Musimy tam jechać. Patrz, jaki on szybki.
Wyłącz to radio. Teraz ważniejszy jest pościg. Dobra. I gdzie ta, ta rzadka skrzynie, skrzyneńka? Jedź ta! No. Tu jest! Mam ją, mam ją, mam ją! Mam ją! Uhu, jest rzadka zakopana. Rzadka skrzynia. Pierwszą znaleźliśmy i dostaliśmy legendę darmową. Wow. Teraz lecimy na poszukiwanie drugiej. Już ją widzę nawet, chyba. Widzę ją! Kolejna rzadka skrzynia! Mamy ją! Wow, brawo! Dobra. Tkanie wody. Ale patrzcie, co my mamy normalnie. Legenda, legenda i mityk. No, legenda, legenda, mityk. Ja nie mogę. Takie mi dobre bronie przychodzą, ale nie, to było bardzo, bardzo, to było naprawdę bardzo yy, warto tak szukać tych skrzynek, bo łatwo je wyszukać, bardzo łatwo. A, zderzonko! No, ja zakręca. Ała! Spadam. O, ma ten sam samochód co ja! Ej, papuga! No po on za mną jedzie? Typek! Pana niego! Pana niego! Oberwał. Nie, nie bij mi samochodu! Ej! On za mną jest? Nie ma go, Jezu, uciekł! Wreszcie! Wreszcie! Spadamy, spadamy, jeszcze spadamy. No idź! Idź ta. Jedź ta. Oj, o nie, mało paliwa. No i super. Ty, po jaki tył ma różowy. Nie, on już jedzie do mnie. On już jedzie tu. No nie. On tutaj już do mnie jedzie. Shit, man. Ratunku. O ja już go mam na ogonie dosłownie. No idź se stąd, dziadu! Nie chcę z tobą walczyć. Jak on tak szybko? On już jest na, na serio przy, przy ogonie.
O, jak podskoczył! A jaki skoczek się znalazł. Pociąg, o nie! A on pojechał. On se pojechał. Chyba. Już go, już mnie nie dogonisz, Jaduszku jeden. O nie, ja z burzy wjeżdżam. Chowam się, chowam się. Co on odwala? Skąd on wie, że ja tutaj jestem? Pojechał. Wreszcie pojechał. Uff, ale ja teraz samochodu nie mam, no i lipa. Muszę się przed nim chować normalnie. Jest blisko. Ale kurde, burza już idzie, o nie. Przecież akurat tutaj się muszę ukrywać. Kurde, to jest takie zaludnione miejsce. To jest naprawdę bardzo, bardzo zaludnione. Myślę, że teraz na, jestem na środku tego zaludnionego miejsca. To muszę stąd jak najszybciej spadać. Jak najszybciej. Mam niby te wypasione itemki, ale i tak boję się, że go nie pokonam. Okej, dobra, już tam nie... Już uciekliśmy. Już nas tam nie ma. A, jesteśmy już po drugiej stronie, teraz jesteśmy bezpieczni. No chyba, że on tutaj pojechał, no ale... Nie, tutaj mnie jeszcze nie, jeszcze mnie nie, nie, jeszcze nie było. Skrzynki nie ma.
Spadamy. Jak najszybciej. Wyspa. Tam jest typek! Tam jest typek z jakimś tym gostkiem. Ulubiony celownik, proszę bardzo. Mamy to. Nie, ja chyba nie chcę do, do pociągu, chociażbym wsiadł. Kurde, spadam. Przypominam, mnie tu nie było. Spadam. Mnie tu nie było, mnie tu nie ma. Mnie tu nie ma i mnie tu nie było. Jeszcze ta snajperka musiała akurat teraz się wtrącić. Nie, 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 no jeszcze amunicja. Wow, a nie, mało tego w zasadzie. A tutaj podobno miał być typek do wynajęcia, miał śnieg, no chyba że ktoś go już wynajął. Nie chyba, ale na pewno. O nie, ktoś jest przy tej wieży tam pogodynkowej. Rift! To jest rift? To nie jest rift, to jest... Ale patrz, legenda leży. Tkanie ziemi to jest. A, to nie. To nie. Wow. Wytrzymały ten kamień bardzo. No okej, spadamy w tamtą stronę teraz. Top jedenaście, kurde, ja zawsze w każdych meczykach, przy meczykach coraz, y, coraz częściej jestem w top dziesięć. Jest top jedenaście, ale dobra, za chwilę będzie top dziesięć i zobaczycie, przeżyję jeszcze do top dziesięć. Tylko niech się ktoś rozklepie. O, tam jakieś tkanie leży, ale... No wody, no najbardziej mi teraz woda tutaj odpowiada. Najbardziej teraz wodę y, lubię tak y, atakować wodą. Albo ogniem, ale ogniem często nie trafiam. Okej, tkanie wody. A, to jest wody.
A można dwa tkania wody, co nie? No, można dwa tkania wody. Ale nie. Wolę sobie snajperkę wziąć. Patrz, patrz, on ma tam tą snajperkę. Mnie widzi chyba. Burza! Nie! No błagam, no nie, no burza, no. Głupie. Jezu. Nawet mu H P jednego nie zadałem. No nie, no. Boże, po co akurat on tam był? Po co? Jak miałem launchpadem uciec? Zabiłby mnie. Top osiem, Boże, tragedia. Top dziesięć. Top osiem. Dobra, słuchajcie widzowie, jeśli wam się podobał odcinek, to subskrybujcie kanał, lajkujcie i komentujcie. Elo!